Witamy wszystkich kibiców. Rozpoczynamy szereg wywiadów z naszymi siatkarkami. Na pierwszy ogień poszły Julka i Kasia.
Młode.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hej. No to zaczynamy pytania, mamy przygotowane. Jedziemy.
Y, czy masz pseu-, czy masz pseudonim?
Julka.
Nie, ja nie mam pseudonimu, ja jestem Julka po prostu.
Kasia?
Pseudonim Julka.
Ja nie będę tutaj inna i też mam tylko Kasia po prostu. Nie wymyślili mi nic tutaj.
Yy, Kasia, jakie są twoje ulubione kwiaty?
Zdecydowanie róże czerwone.
Róże? Czerwone? Yy, Julka?
Ja może nie kwiaty, ale bardziej krzak. Ja uwielbiam forsycję.
Forsycje?
<laughs> Tak.
O, to ciekawe.
A są forsycje w doniczce, tak żeby kupić?
Nie, raczej nie.
No, no właśnie.
Żeby ci dać?
<laughs>
<laughs> Coś jeszcze?
Ojej.
Y, Nie, znaczy ogólnie lubię każde kwiaty, to są jakby...
Ale bardziej doniczkowe pewnie, tak?
Dobra, y, następne pytanie. Y, ulubione słodkości, przysmaki. Y, Julka, może?
A my nie możemy jeść słodkości.
A, A bo jeszcze owoce.
Jeszcze owoce są dopisane.
Dobra, jeszcze owoce.
<laughs>
Warzywa, owoce.
Warzywo, owoce. Warzywo ulubione to batat. Uwielbiam bataty.
<laughs> Okej.
Dobra, to ja dla odmiany podam owoc i jest to zdecydowanie melon. Ten kantalupa pomarańczowy.
Melon?
Mhm.
Yy, Kasia, po jaką muzykę sięgasz najczęściej? Kogo słuchasz?
Mm, słucham praktycznie każdego gatunku, ale tak najczęściej to zdecydowanie rap i może house'a.
House?
Mhm.
Julka?
No ja ogólnie to pop, ewentualnie czasami na taki polski rap mnie przyjdzie ochota, ale, ale zdecydowanie pop to...
Taki z przekleństwami.
Właśnie nie, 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 nie.
Jest
Te takie, co w radiu lecą, to są wszystkie wy...
<laughs> Ale to w radiu, ale wiesz,
wytłumione przekleństwa.
wypikowane.
no, ty co słuchasz, to już tam nie ma tego.
No to po- pominę to.
Okej.
Dobra. Y, następne pytanie. Y, jaki jest twój ulubiony film, serial, Julka? Jak u ciebie?
Mm, film Chłopak do wynajęcia. <laughs>
Chłopak do wynajęcia? To chyba,
Tak, taka komedia romantyczna.
To jest komedia, no właśnie.
chyba starszy film.
Bardzo starszy, tak.
No właśnie, coś kojarzę. Ale to takie lata troszkę, troszkę... Jeszcze jakiś?
Oj, dużo. Yy, Pasażerowie na przykład. Inny gatunek yy, też lubię bardzo.
Mhm.
Mhm.
No.
Kasia?
Ja tutaj podam też jeden ze starszych i Top Gun, niech będzie. Bardzo lubię.
Uuu, o, no,
O!
<laughs>
dobre.
Ale
To jest,
Zaplusowałam mu klubu kibica.
pierwsza część, tak?
jest.
Pierwsza.
Tak, zdecydowanie,
A
To stare.
no.
drugą oglądałaś? I co?
Oglądałam, ale też fajna. Fajna, ale jedynka zdecydowanie
Bo ja jeszcze w sumie nie.
No bo tam jest Tom Cruise przystojny, młody, to pewnie dlatego.
lepsza.
On jest dalej przystojny.
On jest przystojny cały czas.
<laughs> A bo on całe życie młody właśnie.
<laughs>
Jak Ibisz się nie starzeje w ogóle.
<laughs>
Tak.
Zostałam z tego, zdemaskowana filmem Top Guna, lubię.
Dokładnie.
Jeszcze jakiś?
Dobrze, dobrze.
A serial?
Pewnie by się znalazło, ale taki pierwszy, o którym pomyślałam, to Top Gun.
Jest.
Jaki jest twój ulubiony cytat filmowy, Kasia?
O, nie wiem, czy pamiętacie, ale jak Centa miała robione tutaj wideo, y, jak była przedstawiana tutaj w klubie, to zrobili fragment, y, inaczej, skopiowali fragment z Chłopaki nie płaczą, to co laska mówi na balkonie, że y, wystarczy, że, że zadasz sobie jedno najważniejsze pytanie,
No! Co w życiu chcesz robić?
Tak.
tak, a później zacznij to robić, tak, to taki, tak, to na śmiech.
Z tego filmu. A tam w ogóle jest super, super cytaty film ma.
No, ale ten powiedzmy taki, taki, co mnie wzruszył na refleksję.
<laughs> Ale czyli to ulubiony cytat nie jest z filmu, tylko z wideo z Centą. <laughs>
Ale chciałam tak nawiązać fajnie, że akurat mi się przypomniało.
Nie, bardzo fajnie to było, tak, bardzo fajne wideo, dokładnie. Julka?
Y, Ja mam z serialu i to jest Life is a Party and I'm the Piñata. I to można przeczytać u mnie <laughs> na Instagramie.
No faktycznie.
Dobra.
To przewodzi moim życiem. <laughs>
Okej.
Dobra. Teraz będzie dobre pytanie, więc uwaga. Wymień jak najwięcej imion z Klubu Kibica.
Bardzo trudne pytanie.
Julka.
To zróbmy po jednym może. Ty jedno, ja jedno.
Może być, może być na zmianę.
Piotr,
Krzysztof?
yy, Witold,
Okej.
Bartek?
Okej.
Szymon.
Dobrze, bardzo dobrze.
Na pewno jeszcze jakiś Jan się znajdzie.
Jan?
Jest Jan?
Zawsze jest jakiś Jan. <laughs>
O, to jest minus jeden, nie ma Jana.
Andrzej?
Dobrze.
Ale to nie zgaduj, no nie, to jest nie fair.
A ja mówię. <laughs> To, co słyszałam gdzieś tam ukradkiem.
No Andrzej jest.
No. To plus jeden. <laughs>
Plus... Dobra.
Tyle? Dość?
Jeszcze Zbyszek. Pan Zbyszek.
O.
Tak jest.
Faktycznie.
Zgadza się. Dobra, przyjmujemy.
Dobra, nie męczymy was więcej.
Koniec, koniec, <laughs> koniec tego.
A dużo, duża grupa jest, widzę was, coraz większa.
Nie przygotowałyście się.
No bo nie widziałyśmy pytań wcześniej.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Dobra, teraz to tutaj yy, ten.
Tak było, nie ściemniam.
Tak, Julka, jakie jest twoje ulubione jedzenie?
Ulubione jedzenie? Chyba naleśniki. W każdej postaci. Jakieś małe pancake'i, duże naleśniki, zawijane, niezawijane w trójkąt z serem, z dżemem, ze wszystkim. Ale nie można słodkiego, więc na razie nie jem.
No wiem, że nie można słodkiego.
Więc tylko słone naleśniki.
Przy trenerze, znaczy się.
Tak. Nie wiadomo, czy trener trafi na ten film, czy nie. Trzeba powiedzieć zawsze.
Tak, ja, ja wiem, ja rozumiem, no. Kasia?
To we mnie chyba trochę krwi włoskiej pływa, bo ja straszny makaroniarz jestem. Pod każdą też postacią makarony, ale może nie pod każdą, ale że wytrawne i jakby
Mhm.
Mhm.
różne kombinacje i makarony.
Super.
Dobra, jedziemy dalej. Yy, Julka, czego boisz się naj, najbardziej?
Boję się najbardziej.
Jak ktoś mnie zaczepia, jak nie chcę być zaczepiona.
O ja.
I nie jestem przygotowana na to, że...
Kibic na przykład.
Na przykład jakiś napastliwy kibic.
Nie, no jakby na kibiców to jestem gotowa, ale na przykład, nie wiem, jak idę sobie spokojnie do domu i ktoś postanowi mnie na ulicy zaczepić, to się
Nie.
Mhm.
bardzo boję.
Jasne. I Kasia?
O, to podsunęłaś mi pomysł z tym, że zaczepia na ulicy. Ja nie lubię bardzo ciemności, zwłaszcza w nocy. Nie lubię chodzić sama.
Trzeba właśnie chodzić z kimś, nie?
No, no, ale niektórzy się nie boją, a ja od razu włączałam tryb, po prostu szósty bieg i jak
No.
Ucieczki?
najszybciej, no.
Mm.
Nie lubię bardzo.
Ja się w Rzeszowie nie bałam aż do tego ostatniego incydentu nad tym, nad rzeką. Że tam ktoś został znaleziony.
A co, coś było, no, w wiadomościach, tak.
Aha.
Tak.
No właśnie, bo to naj, najlepiej nie chodzić samemu. No, iść albo z kolegą, albo z koleżanką.
Z kolegą.
No bo...
Nawet duży pies wystarczy, ale żeby nie iść samemu. <laughs>
Czego z kolegą? To się śmiejesz?
No to ja myślę, że od razu Jelenka to wychwyci i w szatni będzie wyśmiany, więc lećmy dalej z tym pytaniem.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Y,
Yy, łapiesz złotą rybkę, Julka, która spełni trzy twoje życzenia. Jakie to życzenia? Co ci przychodzi do głowy?
Duży dom z rodziną. Zdrowie dla wszystkich, żeby nikt nie był chory już w ogóle. No i siatkarskie to chyba gra na najwyższym poziomie.
mm.
Jaki może być, top topu.
Super. Kasia?
To ja bym też dała zdrowie dla wszystkich, dla siebie, żeby był spokój na świecie. No i po trzecie też niech będzie granie na topie siatkarskim.
No, taki plagiat trochę. <laughs>
<laughs> My myślimy tak samo cały czas.
No.
Odkupię to od ciebie.
<laughs> Dobra.
Dogadamy się.
Dobra, jedziemy dalej. Y, czym, Julka, zajmujesz się w wolnym czasie? Jakieś hobby, zainteresowania?
Jakieś hobby. Ja jestem trochę majsterkowicz ze mnie jest.
O.
Tutaj trochę może gorzej mi idzie, ale jak jeszcze byłam w domu u siebie w Poznaniu, to dużo rzeczy jakby robię sama, nie wiem, jakieś pudełko na półkę albo jakaś ozdoba czy coś, to zawsze, zawsze coś tam próbowałam zrobić sama. A tutaj to głównie piekę i gotuję, tak jako hobby można to podpiąć.
Tak, piecze i gotuje.
<laughs>
No, chyba był jakiś filmik już taki z tym, tak? Coś tam było chyba.
A to chyba nie ze mną.
Przygotowanie.
Nie?
Ale no.
No, nie wiem. Na pewno malowałeś pisanki, ale nie wiem,
To było, to było coś.
Tak.
czy tam czegoś nie było.
O.
Nic więcej nie było.
Nie, z gotowaniem nic. Od nas nic.
Dobra, Kasia?
Dobra, jak tam Kasia właśnie?
Ja lubię bardzo czytać książki, takie typowo sportowe. Mm, jazda na rowerze, uwielbiam, jak przychodzi ten okres letni i mogę odpalić tą swoją czerwoną strzałę. No uwielbiam po prostu prędkość.
Sama jeździsz?
Mm, co?
Sama jeździsz?
Przeważnie sama, tak. Słuchawki na uszach, nad Wisłokiem i mnie nie ma po prostu.
Tak, fajna trasa, można sobie pojeździć.
No właśnie.
Tak. Ładnie słońce zachodzi, to jest też piękne.
Hmm.
Mhm. Od razu na trening można tam przyjechać czy coś, nie?
Na przykład. Tylko napompować ten rower trzeba najpierw. <laughs> Bolaczka złapał. No, ale to później ta historia może. No i tyle.
Julka, czy możesz podzielić się z nami jakąś zabawną sytuacją z szatni?
Nie wiem, czy jakieś zabawne.
Albo pytanie do obu, no, bo to razem jesteście w szatni
Taką, którą można powiedzieć.
Dobra.
często. Czy coś takiego się zdarzyło?
Coś śmiesznego się wydarzyło.
Co można powiedzieć?
A, co można powiedzieć?
Co można, co wypada.
Co wypada, no. Ja.
Nie no, w szatni spokojnie.
Nie mam nic.
Nie, raczej, raczej nic się nie wydarza specjalnego. Jak już to rozmawiamy po prostu i...
Mhm. Okej.
Dobra. Y, Pytanie następne. Y, Jaki mecz, y, Kasia, zapadł ci y, w, y, w pamięci tak najbardziej podczas twojej siatkarskiej y, kariery?
Hmm. To tutaj z Developresem na pewno e, wygrana w Superpucharze, jak byłyśmy w Lublinie. Te emocje, atmosfera, no to było coś totalnie innego. Ja nie wiedziałam, że tak w kwadracie w ogóle można żyć z tym, co się dzieje na boisku i praktycznie cały czas byłam na ciepło e, i tam faktycznie przeżywałam te emocje.
Ale w tym roku?
W zeszłym, w zeszłym. No w tym roku już inaczej było.
Yy, w Lublinie, tak?
Była, no, byłam przygotowana w tym roku, ale w zeszłym to tak pierwszy raz coś takiego, że gramy takie fajne trofeum. No i chyba, chyba ten mecz.
Tak, bo to był, to był taki no szok. No niby wiadomo, że każdy liczy, że wygramy tam z Chemikiem, prawda? E, ale to był taki szok, że się udało, prawda? Tym bardziej, że ten tiebreak wtedy to był,
Tak.
No, nie zaczęłyśmy go za dobrze.
to był, to był masakra, no.
Roller coaster to był.
No.
No to Ju, Jura serwowała tak tyle razy.
Tak, serię zagrywek zrobiła.
Tak, bo później już człowiek się przyzwyczaja, mamy super puchar w Szczecinie i co, damy radę, nie?
No.
Jak rok temu daliśmy, nie?
No nie.
Dokładnie.
Ale myślę, że też rok temu było to dlatego, że ten przeskok z tej pierwszej ligi tutaj do seniorki to totalnie inny poziom, inne emocje, inna w ogóle mm, oczekiwania co do wyniku i to też myślę, że tak mm, podbudowała, podbudowało tą stawkę tego meczu superpucharowego.
To jest i... Mhm. Tak, i później całą drużynę podbudowało na cały sezon.
No, no. Oj, bardzo.
Mhm.
Myślę, że to...
A Juleczka?
No to ja bym wróciła do młodzieżówki i wydaje mi się, że taki najbardziej pamiętny mecz to ten mój ostatni finałowy w juniorce.
W Juniorce.
Tak.
Mhm.
Tam po prostu jak już zrobiłyśmy swoją robotę i wiedziałyśmy, że wygramy, to uśmiech na buzi i zabawa na boisku i po prostu coś, coś pięknego.
No, kadra czeka teraz, wiesz.
No może jeszcze nie teraz, ale
No, ale czeka, czeka.
czeka, czeka, oczywiście, że czeka.
A ja myślałam, że to pytanie tak na dwa zostanie rozbite, że z dewelopresem i ogólnie, ale tak widzę, że żeśmy się podzieliły.
No i dobrze.
No i dobra, lecimy dalej.
No bo ty też miałaś dobre bardzo występy jeszcze w poprzednim klubie, prawda? Tam też na pewno pamiętasz, nawet występ z Developresem, no przegrany był, prawda?
O, no właśnie.
Ale tam był mecz świetny, nie?
Czemu ja o tym nie pomyślałam? No, nie za dużo było fajnych.
Pewnie dlatego, że była porażka, prawda?
No,
No ale mecz był super, no.
czy ja wiem, no właśnie ja go fajnie pamiętam, bo byłam się...
Ale i dzięki temu, no trafiłaś tutaj, tak?
No, no i chyba właśnie od tego powinnam zacząć, nie?
<laughs> My pamiętamy, my pamiętamy, <laughs> był problem z tobą.
Że od ten, tego momentu się zaczęło. <laughs> No to ja bym dorzuciła jeszcze ten mecz, tak, z Developresem.
No, co teraz? Yy, Julka, co znajduje się na twojej liście rzeczy, które chcesz zrobić w życiu?
Grać na topie topów. Może trochę więcej popodróżować po świecie, na pewno odwiedzić Stany, Nowy Jork, to jest takie moje marzenie.
Tak, tylko czas znaleźć, nie?
Tak. Podobno się otwiera liga w Stanach, może mi się uda jedno z drugim połączyć.
Spokojnie, jeszcze pograj chwilkę tutaj, wiesz?
No. Nie wiem, jeszcze jakieś marzenia. Nie wiem, ja dużo mam takich, takich malutkich, które
Czyli takie, które mogą się spełnić.
realizuję. Tak. A to były takie odległe dość, że tak powiem.
Mhm. Kasia?
To ja też zacznę od tych odległych i myślę, że granie w lidze włoskiej to jest od dziecka praktycznie to powtarzam, że chciałabym kiedyś właśnie do Włoch, do Włoch wyjechać. A no i też bym te podróże dorzuciła, bo jest naprawdę kawał świata do zwiedzenia i może jeszcze jakieś ekstremalne rzeczy typu, nie wiem, tam zjazd, zja-, zjeżdżanie na tyrolce albo, nie wiem, wyskok ze spadochronem, takie rzeczy,
O Jezu, nurkowanie.
No ale fajnie, że fajnie, że drużyna gra w Lidze Mistrzyń kolejny sezon, prawda?
które wymagają adrenaliny.
Zawsze to można coś zwiedzić świata, prawda?
Tak.
No.
Bo czy w Rosji, prawda, by, byłyście, no w Turcji?
No teraz fajnie nam się trafiło, bo Włochy i Francja.
Tak, tak, tak. Zawsze to nie jest tylko jeden dzień, tylko jest kilka dni.
Dokładnie.
Mimo wszystko, mimo iż to zmęczenie jest to...
Zawsze się znajdzie czas, żeby gdzieś tam pójść.
Tak, tak samo jak ty, Julka, grałaś w reprezentacji, to też yy, wiadomo, kawał świata można zwiedzić, prawda?
Bardzo łatwo.
Dobra, yy, w takim razie dalej. Yy, powiedz coś o sobie, Julka, najpierw. Co zaskoczyłoby większość kibiców? Jakąś ciekawostkę.
Chyba to ja muszę pomyśleć sobie.
Cóż.
E, jak byłam mała, znaczy w sumie mała i duża, miałam pięć zębów mlecznych na dole z przodu i potem mleczne mi wypadły, urosły mi stałe i stały też mi urósł piąty. I dobrze, że mi urósł, bo się okazało, że jeden sobie zepsułam i wskoczył piąty na miejsce czwartego. <laughs> I tak oto mam nadal piękny uśmiech bez sztucznych zębów.
W sam raz.
Kasiu?
To mało czasu do namysłu, bo trochę takich historii pewnie bym znalazła.
Przemyśl.
Ale czym ja bym mogła was zaskoczyć? No Jezus Maria. Zawsze się ze mnie śmiali, że byłam szybsza od piłki, na przykład na boisku i teraz może Julka mi potwierdzić, że do highballi, do wysokich piłek sytuacyjnych często chodzę za szybko. No i myślę, że mogło to z tego wynikać, że zawsze po prostu jak głupia latałam za tą piłką tak wysoko.
Kasia się pcha do gry po prostu, ona nie może się doczekać, aż zaatakuje. Jak piłka leci wysoko, to ona nie jest w stanie wytrzymać.
No trochę tak, albo jak Julka mi przerzut robi czy coś, no, no to ja już czekam, mówię, niech ta piłka do mnie
Tak, trzeba wstrzymać chwileczkę, nie? I odczekać sekundkę.
Tak.
No, a ja muszę, ja to jest dla mnie bardzo blokujące w głowie, że Kasia poczekaj, ale już po prostu nogi idą do przodu.
Fajne.
Yy, dobra. Dziewczyny, czy powinny wrócić piąteczki z kibicami po meczach, jak za starych czasów?
Ha.
O, to jest to ekstra pytanie, nie?
A ostatnio, ostatnio
Czy nie?
Jeszcze nie.
pomyślałyśmy
Yy, nie, takie
Nie?
o tym.
Jeszcze nie ekstra.
dodatkowe.
Myślałyśmy o tym ostatnio, że w sumie fajnie to wyszło w Kaliszu chyba ostatnio, że przyszliśmy
Tak, w
No właśnie,
piątkę.
Kaliszu, no.
bo y, tak jest, że na wyjazdach te piątki jakby są, jeśli jest możliwość, a w Rzeszowie nie ma. A wiem, że kibice oczekują, yy, no klub kibica bardzo, tylko że no jest, jest jak jest, jest ta strefa zero.
Może się powoli rozkręcamy, bo najpierw jest interreakcja, kto wygrał mecz Rzeszów.
No. Myślę, że może z czasem to tak naturalnie wróci, ale...
No, tak, tak.
No właśnie, a propos, kto wygrał mecz? <laughs> To kto, kto Anę uczy <laughs> polskiego?
Anna to się chyba sama nauczyła. My wszystkie w szoku byłyśmy, że ona po
No bo już je, z Jeleną był tam filmik na wyjeździe którymś, co ona pięknie zaczęła mówić po polsku.
Tak. Tak.
No, w szoku. Wy, wy też byliście w szoku.
<laughs> Dokładnie.
To super, bo super, że jej się chce, bo myślę, że jej się chce, żeby po polsku.
Myślę, że Anna też jest językowa i jej to naturalnie wychodzi, że, że ona się uczy języka.
Dobra. Yy, pytanie następne. Yy, co najbardziej szalonego zrobiłaś, yy, Kasia, yy, w ostatnim czasie?
Zjadłam batona.
Co zrobiłaś?
Zjadłam batona.
O, i właśnie to jest dobre pytanie. Ej, a mam to wy...
Julka mi właśnie załatwiła trzydzieści minut na rowerku.
Ma... Mam to wyciąć?
Żartowałam, żartowałam.
Żartowałaś, nie?
Tak.
To się wytnie, to się wytnie.
Dobra.
O Jezu, co ja szalonego zrobiłam? Hmm, nie wiem, no. Znaczy ja na co dzień jestem taką spokojną dziewczyną, raczej lubię ciszę w czterech ścianach i jakoś nie wiem. Nie chodzę po dachach albo nie wiem, nie krzyczę w nocy czy coś takiego, więc no ja na spokojnie.
Dobra.
Okej.
Kasia, kibicom z klubu kibi... Kibicom z klubu kibica chciałabym przekazać.
Żeby cały czas tak licznie przychodzili i dopingowali nas, bo stwierdziłam ostatnio, że ta grupa tutaj coraz większa jest i tych czerwonych kolorów zdecydowanie więcej. No i żeby tak trzymali za nas kciuki, wspierali jak do tej pory, bo to naprawdę jest bardzo fajne uczucie, jak tak e, bezinteresownie to robicie i kibicujecie, nie? I też macie z tego radość i to jest bardzo fajne.
Julka?
Ja bym powiedziała, że, że chciałabym podziękować za to, że przychodzicie na mecze, ale nie tylko w Rzeszowie, bo to jedno, ale że na wyjazdy za nami jeździcie, bo to też jest duże, duże poświęcenie i myślę, że bardzo to doceniamy i dziękujemy, że po prostu jesteście z nami, bo to nas motywuje do walki.
Tak. Cieszy nas to. Dobra, teraz pytania ekstra, po dwa.
O!
Takie wylosowane. Pytanie do Julki. Jakie jest najszybsze zwierzę świata?
Najszybsze?
To jest takie podwójne pytanie.
Znam odpowiedź. Najlepsze jest to, że znam odpowiedź, ale nie pamiętam.
A, to nic, to jak znasz, to wybrniesz.
Mm.
No jakie jest najszybsze zwierzę świata?
No kurczę, nie, nie, nie ta. Jak to jest? Nie pantera, tylko to drugie, takie...
Gepard.
Gepard, tak. On ma takie kropki, to jest on.
Dobra. A, na, a najszybszy ptak świata?
E, jakiś orzeł na pewno. <laughs>
Ptak geparda.
Jest.
Czyli jaka odpowiedź była?
Tak, tak, tak.
No mówiłaś, że znasz odpowiedź, ale nie znasz. No.
Ale dirty joke!
Dobra.
Dobra, y, teraz do Kasi pytanie. Y, czy y, akumulator, taki samochodowy, może zabić człowieka?
O mój Boże.
Tak.
No pewnie może, nie?
Mm.
Zwłaszcza jak jest w pędzącym samochodzie.
Mm. Y, chodzi o to, y, zależy z jakiej spadnie wysokości.
A to wy tam macie jakieś te żarty rozpisane, tak?
No tak, no właśnie tak.
Za trzecim pytaniem dotarło dopiero. Ale ja nie słyszę, bo tutaj dziewczyny piłkami odbijają.
<laughs> Dobra.
Dobra, Julka. Jak się nazywa mucha bez ucha?
Mm.
O cholera!
O, przygotow...
A jak się nazywa foka bez oka?
Eee.
Yy,
Tak jest.
Dobra.
Brawo dla ciebie, powiem ci.
No kurczę, tutaj zaskoczyła.
Szacun.
Jeden z moich ulubionych.
<laughs> Dobra.
Super.
Dobra, y, Kasia, teraz do ciebie. Y, czemu zmarznięta blondynka zawsze staje w kącie?
Ja wiem.
Ja jestem słaba w takie sucharowe rzeczy. Aha, bo w kącie zawsze dziewięćdziesiąt stopni.
A!
Julka pokuwa, nie jest matematyka
A! Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dawaj ostatnie. Dobra, ostatnie pytanie dla was. Yy, czego wam życzyć?
Czego wam życzyć? Złota!
Złota?
Złota.
W tym sezonie, tak?
Najprostsze, tak.
Kasia?
Złota i zdrowia.
I zdrowia, dokładnie. No i tego wam życzymy. Dziękujemy bardzo za wywiad.
Też dziękuję.
Yy, pozdrawiamy i do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia.
Dobrze, do zobaczenia.
No hej.
Mam nadzieję, że za dużo do wycięcia nie będzie.